Cześć, z tej strony Araulen i witam was w drugim odcinku maratonu z symulatora Farmy 2016 na moim kanale. I dziś miały być żniwa, ale przypomniałem sobie, że przecież mamy teraz nowy system uprawy pól, w którym mamy tutaj te wszystkie zachwaszczenia i inne rzeczy. No i żeby zadbać o nasze plony i mieć dobry zbiór, muszę je opryskać. W związku z tym czeka nas opryski na zachwaszczenie oraz insekty, których mamy obecnie po 16%. Kupiłem już opryskiwacz, kupiłem już środki odpowiednie, dlatego myślę, że od razu przejdę do rzeczy. Nie wiem, z jaką prędkością tu mógłbym. Myślę, że 2D styknie. Nie, stój, stój, nie. Przez przypadek złożyłem, nie. Dobra, złóż się. Rozłóż się. Teraz. Okej. I pryskamy. Myślę, że taka prędkość będzie ok. Jak widzicie, mamy tutaj ścieżki technologiczne, które nam się pięknie rysują. Dlatego trzeba będzie uważać, żeby jak najmniej tych upraw zniszczyć. Bo sporo by nam spadły plony na tak małym poletku. Opryskiwacz też jest nie za duży, taki początkowy. Chciałem kupić jakiś używany, większy, niestety nie było nic takiego. Dlatego zdecydowałem się na nowy, taki podstawowy. Na początek starczy, nie kosztował aż tak dużo, więc nie powinno być tak źle. Dobra, opryskuj. Może ciut... Nie, styknie. Prędkość jest ok. A słuchajcie, chciałbym jeszcze parę słów powiedzieć na temat tego używanego rynku maszyn używanych. W ostatnim odcinku troszkę tam... O kurczę. Tego się nie spodziewałem. W ostatnim odcinku tam na ten temat trochę wspominałem. Jednak myślę, że mógłbym parę rzeczy jeszcze tam powiedzieć. Przypomniało mi się dopiero, gdy zacząłem czytać komentarze pod prezentacją, ale tutaj zrobiłem teraz ścieżkę, o kurczę. Złóż.
Przypomniało mi się, że to nie jest tak proste z tym rynkiem, jakby się wydawało. Dlaczego? Obecnie, gdy kupujemy maszynę, nie mamy pojęcia, co kupujemy tak w zasadzie. Czyli jakby nie patrzeć, jest to nawiązanie do prawdziwego życia, bo gdy kupujemy jakąś maszynę, to teoretycznie możemy jej zrobić przegląd, ale jeśli nie zrobimy, a robimy to na swój koszt, to nie wiemy, co kupujemy tak naprawdę. Przejechałem magazyn. No i tak to teraz działa. I jakby się coś popsuło potem, no to naprawiamy ogólnie całą maszynę. W planach mamy w ramach programu wsparcia, o kurczę, wykorzystałem wszystko. W ramach programu wsparcia mamy dodanie warsztatu, w zasadzie jego rozbudowę, ponieważ sam warsztat teraz już jest, bo umożliwia tę ogólną naprawę maszyn, jednak nie pozwala on na naprawę poszczególnych części. W związku z tym planujemy jego rozbudowanie o sprawdzenie poszczególnych części, co się w danej maszynie popsuło. To pozwoli zmniejszyć ewentualne koszty, plus urealni rozgrywkę. Kwestia tylko jest taka, że ta naprawa nie będzie wizualna, to będzie naprawa typowo skryptowa. Wiem, że niektórzy mogą poczuć się zawiedzeni, jednak mimo wszystko gra bardziej skupia się na zabawie z glebą, aniżeli na spędzaniu czasu w warsztacie na naprawie maszyn. Od tego jest CMS i MMS. Mechanik maszyn rolniczych, MMR, przepraszam. Mechanik maszyn rolniczych także został wydany jako osobna gra na rynku, dlatego jak ktoś chce, serdecznie polecam. Może zagrać, wcielić się w rolę mechanika tytułowych maszyn rolniczych. W przypadku symulatora farmy najlepszą opcją będzie właśnie naprawa skryptowa, ponieważ nie zajmie dużo czasu, a jednocześnie naprawdę fajnie urealni rozgrywkę. To by... O kurczę, stój, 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 stój. Za szybko. Wolniej pojadę, wiecie? Czemu on mi przyspiesza? Tak, z górki jest. Wolniej.
Z górki jest i mi troszkę zaczął zjeżdżać skurczybyk. No ale dobra. Chciałem jeszcze parę słów na temat fizyki pól powiedzieć. Za szybko jedziesz. Na temat fizyki pól powiedzieć, bo chyba nie mówiłem nic na ten temat. Teraz w stosunku do poprzednika niewiele się zmieniło. Jest bruzda. Jest tam te ślady 3D i tak dalej, czyli to co było, jest fajnie, realnie, znowu jest pusty, Jezu. Jest fajnie, realnie, ale jakby nie patrzeć, traktor nie wpada w tę bruzdę, tylko wpada koło. Trzeba to naprawić, dlatego jest to zaplanowane także w programie wsparcia, jako taka must be po prostu. Na kiedy dokładnie, nie jestem w stanie powiedzieć. Na pewno w tym roku jeszcze, ale nie jestem w stanie rzucić konkretnym terminem. Dodatkowo na dalszy plan mamy zaplanowane dodanie pewnych innych atrybutów gleby. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy powinienem wam mówić, czy nie lepiej byłoby wam jakimiś tam skrótami myślowymi napomnieć, żebyście się troszkę pozastanawiali, ale myślę, że co nieco mogę wam powiedzieć. W związku z tym, co mogę powiedzieć? Rozłożę już opryskiwacz. Mogę wam powiedzieć, że będziemy starać się osiągnąć efekt jak Spin Tires. Nie jestem w stanie powiedzieć w tej chwili, na ile ten efekt się uda i czy w ogóle się uda, ponieważ odwzorowanie tak dobrego zachowania się gleby będzie naprawdę ciężkie. To od razu mówię, to będzie naprawdę, naprawdę ciężkie. Jednak mamy takie coś w planach, dlatego jeśli to się uda, no to będziemy mieli pierwszy symulator rolniczy z tak dokładnie odwzorowaną glebą, co na pewno rzuci się w oczy i graczom się spodoba. Na razie mamy zaplanowane zakończenie prac nad tym modułem na 30 stycznia przyszłego roku. Dlatego jeśli wszystko pójdzie dobrze, w lutym Tę funkcję powinniśmy wdrożyć. Mam przynajmniej taką nadzieję. Czy to się uda? Zobaczymy. Na razie mamy tutaj, zobaczcie, piękne ścieżki technologiczne nam się tu zrobiły. No cóż, za wiele to nam tu nie urośnie w tym miejscu już, ale trudno. Mamy przynajmniej opryskane przed chwastami. Mamy 100% ochrony przed chwastami. Jeszcze jest kwestia ochrony przed insektami. Dlatego też myślę, że skoro już pryskamy, to kupię i napełnię to odpowiednimi opryskami przeciwko insektom. W związku z tym udamy się do sklepu rolniczego i kupimy insektycydy. Sporo nam tu też tego pewnie będzie potrzeba, dlatego kupię te 3000 litrów, to się przyda na przyszłość, zwłaszcza że nie jest to aż takie drogie. Przepraszam, jeśli będę przerywał dialog. Jednak coś mi gardło zaczyna wysiadać od tego gadania i muszę czasami troszkę sobie je szklanką wody nawilżyć. To co, wracamy na nasze pole i będziemy sobie pryskać dalej. No dobrze, to coś Wam jeszcze powiem na temat programu wsparcia i resztę zachowam na następne odcinki, aby móc Wam o czym opowiadać. W ogóle jadę tu teraz ze środka, to trochę ryzykowne, ale mam nadzieję, że mocnych szkód nie narobię. Chyba nie. Okej, jest ładnie. O czym chciałbym Wam jeszcze powiedzieć? Obecnie, gdy na przykład opuścimy, powiedzmy, pług, to on jakby od razu wchodzi w glebę. Planujemy dodać taki smaczek, że byłby on po opuszczeniu wciąż na ziemi. Nie, czemu ja to zrobiłem? Boże, czemu ja to zrobiłem? Dobra, to w takim razie będę kontynuował dialog, niech to się tam mi potem rozłoży ponownie. Mamy takie plany, aby zrobić taki system, który będzie utrzymywał go na glebie, póki nie zostaną spełnione odpowiednie czynniki. Czyli w tym wypadku, póki traktor nie ruszy, ta maszyna będzie sobie tam na wierzchu na glebie, a gdy maszyna będzie ruszać, to ta maszyna, gdy kombajn, traktor, pojazd ogólnie będzie ruszał, to ta maszyna będzie się zagłębiać. Ok, jest pusty. Ta maszyna będzie się zagłębiać. Wtedy odczujemy też zmianę obciążenia traktora, bo będzie czuć, jak on coraz ciężej ma w momencie tego zagłębiania się maszyny. Myślę, że też bardzo fajny smaczek, który doda realizmu. Tankuj insektycydy. Cofamy. Kamera tylnia się przydaje, tylko że w przypadku opryskiwacza to niestety nie wszystko widać. Mam tutaj, jak widzicie, znaczek ustawiony, bo jakoś jak byłem w terenie wcześniej, to nie udało mi się w pewne miejsce dotrzeć i... Aha, muszę go rozłożyć ponownie. Gdzie nie mogłem dotrzeć, to sobie ustawiałem znaczki i potem też potrzebny był mi znaczek do pola. No nie skasowałem go, ale myślę, że wam to jakoś specjalnie nie przeszkadza. Ładny znaczek sobie jest, uatrakcyjni rozgrywkę. Szczerze nie wiem, za szybko jadę. Kurczę. To jest z górki i mi ciężko nad nim zapanować. Przydałaby mi się kierownica. No dobra, tu już chyba... Nie. Dobra, tu już chyba pryskałem. Przyjadę teraz, bo szkoda mi dwa razy to samo miejsce pakować. I teraz tutaj cofniemy, żeby ładnie się wymieścić w ścieżkach. Odpalamy i pryskamy dalej. Kolejną ciekawostką wartą odnotowania jest dodanie mechanizmu dowolnego przyłączania, odłączania akcesoriów do tura. Udało się pozyskać pewnego rodzaju licencję na zaczepiane różne elementy do tura. Dlatego też i samego tura wprowadzimy zaczepionego i odczepianego razem z konsolą i tak dalej. Bo na razie jest to, tur jest przytwierdzony, kurczę, znowu brakło. Tur jest przytwierdzony na stałe do jednego traktora. W związku z tym nie mamy za dużego wyboru. Ten wybór zostanie ładnie urozmaicony. No dobra. Resztę nowinek zostawię na kolejne odcinki, bo by mi nie starczyło na maraton. I by była lipa, troszkę lipka by była. Dlatego teraz myślę, że skończę już teraz to nagrywanie, ten odcinek. I następnym zobaczymy, czy będzie trzeba jeszcze coś opryskiwać, czy nie. Najwyżej bym sobie to sam ogarnął, bo Bo nie chciałbym was ciągle tym samym zanudzać. Postaram się, żeby już w następnym odcinku były te żniwa. Zobaczę, jak mi się tam robota w polu ułoży. Bo może być też tak, że będę musiał jeszcze coś innego opryskiwać. No to tak jak mówiłem, to sobie ogarnę już poza odcinkiem. Ewentualnie, jeśli byłaby jeszcze jakaś praca potrzebna przed podjęciem się tych żniw, no to wtedy to nagram, bo chciałbym pokazać te różne nowinki, które są w SF-ie 16, warte odnotowania. Dlatego też między innymi zdecydowałem się pokazać, jak działa teraz system oprysków. Tutaj wyświetla Wam się teraz właśnie zdjęcie, w którym pokazane jest, jak wygląda pole pszenicy, gdy zaniedbaliśmy wszystkie opryski. I to nie jest tam po iluś sezonach, tylko po jednym sezonie nieużywania żadnych oprysków. Także jak widzicie, no szału nie ma, a z każdym rokiem będzie coraz gorzej, bo gleba będzie się coraz bardziej zachwaszczać. Dlatego warto używać oprysków, monitorować stan pola. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Ja się z Wami żegnam. Cześć!